Witam na moim kanale, teraz zapraszam film pod tytułem Guardians of the Galaxy Vol 3. Film powstał w 2023 roku i film na fanów superhero.
We were gone for quite a while. But no matter what happens next, the galaxy still needs its guardians. Hello! We come in peace. Come on, Drax. Seriously, dude? No, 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 no!
Don't forget where we came from.
We have been running our whole lives.
Pete, I'm done running. We'll all fly away together. One last time. Into the forever and beautiful sky. We are
Film opowiada o hakerach, naszych już znanych z pierwszej części, bo na 30 jedynka i była dwójka, teraz na trójka. Film opowiada o naszym gdzieś takim potworaczku i niektóre tutaj zostaje no, poważnie ranny i jego właśnie przyjaciele i postanawiają wrócić podróż i ochronić na niego ratunek. No i też jest taki reakcja. I film jest właśnie dla pozaporządkowanych fanów postacie rozmienka, pokazane kilka fajnych rzeczy. Film jest emocjonujący, fajnie się wszystko ogląda, jest zjawiskowy. I jedyne, co mi się w tym filmie napakowały tylko trzy osoby. W tym filmie na przykład mamy dziewczynę, która i przychodzi do naszego Patryka, ale ona jest inną dziewczyną i ona tutaj nawet się hałas robiła, ona cały czas chodziła podenerwowana, no i krzyczała. Druga osoba też, ta łysa pani też i ręką Terminatora też, no, też krzyczała i to trochę sprowadzało w film niezbyt fajne klimaty. I też mi się trochę ten kruk nie pokazał, bo cały czas mówił: jest kruk, jest kruk.
No i to takie było żenujące, że tak wiadomo, dwa, trzy razy można było też, ale jak już się słyszy ponad ciągle to samo, to już człowiek słaby za głowę i powoli no zaczyna jakoś denerwować czasem. Ale film jak ma fajnie się ogląda, fajnie pokazane postacie wrestlinga i film jest zjawiskowy, nie nudzi, fajnie się ogląda, bardzo fajna muzyka, mimo że tylko utworów mało znam, ale muzyka jest na wysokim poziomie, tak cały film jest na końcu dwie godziny właśnie 32 minuty robi swoje. I film jak ma fajnie się ogląda, jak ktoś lubi takie filmy superhero i wrestlingi postacie, jak będzie się tam pojawić. Film nie nudzi, film jest wart polecenia. I co by jeszcze tu powiedzieć? Jak mówię, film opowiada o naszym wysokim potworku, który zostaje poważnie ranny i jego przyjaciele muszą wrócić w podróż i ognać niego rachunek, ale nie jest chłopcu, ponieważ jest wielki pas, który i robił sobie eksperymenty z świeżaków i właśnie nie pozwala mu okejść i chce go zabić i jego przyjaciele i go chronią. I tutaj fajne zjawiskowe walki, fajne potworasy też mamy fajnie pokazane, jak i nasza i dziewczyna ta z wielkimi i uszami właśnie tutaj rozmawia tymi, bo ona ma rozmawiana. Jak kogoś kopnie, komuś zamienić kogo chce. To jest fajny film, jak ma fajne dziewczyna, fajnie pokazany i nasz i ten i spukowany człowiek też i rozmawia tymi dzieciakami, reaguje. I to nie tylko mamy sztuki walki, ale też mamy i dużo emocji, dużo jest wzruszeń, można się wzruszyć kilka razy nawet po film łapi za serducho i fajnie się to wszystko ogląda. Film jest zjawiskowy i wart polecenia. Moja cena na produkcji to jest 7 na 10, film wart polecenia. Okej, to tyle. Kogo na w komentarzach, czy ktoś był fajny, czy raczej był trochę niefajny, czy jakieś postacie was też trochę denerwowali, bo mnie te dwie dziewczyny i ten człowiek z kremla no, trochę denerwowały to wszystko. No ale jak mówię, film fajnie się ogląda, film wart polecenia, okej, to tyle i do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale.